Lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys.
Cześć, witajcie. Dzisiaj jakby pierwszy odcinek wstępny, omówienie Metina dwa, jakby seria początkowa, co się dzieje na tym serwerze, co, jak tu się gra. To jest serwer Amanach, y, serwer polski. Y, no i Metin dwa kropka P L, no w sumie to już jest taki stary bardzo. Zobaczyłem, jakie H U koleś wyrzucił, nic specjalnie fajnego. I co? Odszukałem stare konto spośród innych. Miałem jakieś tam dwudziesty siódmy level i tak dalej, kiedyś miałem siedemdziesiąty szósty level, ale nic z tego, bo usunąłem go bardzo dawno temu, bo już nie, nie grałem w Metina. Nie wiem nawet, czy mi sami nie usunęli. Bo po dwóch miesiącach się konto usuwa podobno automatycznie, jak jest nieużywane, ale nie wiem. Może zobaczę najpierw test damage'a, ile z tego walnę. czterysta, no to jest taki właśnie damage na pograniczu. Nie było widać, ile dostaje on z tego, o, teraz też nie było. O, no i po, po sześćset dostaje z duszka. No wiadomo, nie? To taki konto tak gówniane, że po prostu stare. I zrobione na starych oczywiście metodach i na starej kasie. Będzie mnie atakował czy coś. Nie wiem, o co z tym chodzi, że może mnie bić. Wolnego, o, wolny włączył się, koleś chyba zdenerwował trochę. No dobra, niech tam bije. Włożę zbroję, żeby mi chociaż nie rypał. Widzicie, nawet potów nie mam, nic nie mam, totalny syf. On jest... On po pięćdziesiątym levelu by mi itemy wypadały, to by było może coś ekstrakcyjnego. W sumie chodzę w takiej zbroi, gdzie mam K D Speeda, no ale dobra, do rzeczy. Więc tak. Yy, me, mam, powiem E Q coś. Yy, mam tak, F M S-a jakiegoś bardzo starego, plus trzy. Yy, dziewięć śred-, yy, obrażenia umiejętności, to jest w sumie lepiej dla B M A, bo M wali, yy, w P V P, jest do P V P i wali magiczne obrażenia. A z hitów z nim się nie wali, bo lepiej <clears throat> W P K robić pod hity. No co, E Q po prostu takie bardzo, bardzo podstawowe, nawet nie mam plus sześć, gdzie na innych postaciach mam plus sześć. Dlaczego? Bo konto było robione, jak był jeszcze stary system Youngów, typu, y, Bodzio za jeden K K, Aura za jeden K K, coś w tym stylu. I ten F M S był, nie pamiętam, bardzo nie pamiętam nawet. Ale był, trochę kosztował mnie, więc jak na kiedyś był bardzo dobry, teraz nie wiem, jak to się sprawuje, bo tutaj dzisiaj zainstalowałem Metina, zobaczymy, jak to będzie. To jest takie jakby obejście po świecie Metin dwa.
Jak się dzieje w almanachu. <laughs> Mam dużo misji do zrobienia. Konia mam, tylko że nie żyje. Nie chce mi się go przy-, przyzywać, żeby wreszcie tam zobaczyć go. Eee, I co? Skille mam, to mam bardzo źle rozdane, bo ten skill powinien być przedostatni, czy tam coś tam. Nie wiem, do końca nie pamiętam, jak się rozdawało te skille. Wiem, że yy, najpierw duszek, potem ochronka, sferka. Albo sferka, jak się idzie od razu pod P V P, ale zależy. Jak to chce, jak ta gra. P M się trudniej expi o wiele, jedna z najtrudniejszych postaci do expa. No i co? Nic tu nie mam, forsy nie mam, mam jedynie wędkę, sobie trochę połowię i zobaczymy, jak to wyjdzie. W sumie to było takie obejście po świecie Metina. Co nowego? Widzicie, wszyscy już nakoksowani na plus dziewięć wszystko, bo ceny się zmieniły, hajs jest droższy. Właściwie wszystko jest tańsze, a zarazem droższe. Bo patrzcie, sztylety plus dziewięć, ręka K. W sumie tu nie ma takich dramatycznych cen, jak na innych serwerach, że bodzio po pięćset K K czy coś w tym stylu. Do końca nie pamiętam. Ale inflacja jest okropna na innych. Tutaj jest w sumie spokojna. No tak, ja, ja próbuję coś osiągnąć, zobaczymy. Bo jak nie będę tutaj grał, to zacznę grać na, yy, na prywatnym serwerze, typu, nie wiem, Rawia czy coś. Takie top jeden. W sumie jakiś for fun bardziej, bo nie chcę mi się męczyć siedząc pięćdziesiąt dni i ekspiąc. W sumie dzięki wielkie za obejrzenie, to jest taki wstęp do Metina, zobaczymy, co będzie dalej, albo coś z P L a, albo po prostu na innym serwer sobie skoczę prywatny. Nie chcę sobie też komputera spamować, jak kiedyś z serwerami prywatnymi. No ale zobaczymy, jak to będzie. Może jakiś priv inny lepszy znajdę, na którym już coś mam, bo kiedyś tam grałem na jakichś privach. W sumie to będzie tyle, będą następne filmiki, to był taki jakby wstęp. Dzięki wielkie za obejrzenie, będzie więcej, siemanko, cześć.